Dawid i Salomon królowali nad wszystkimi 12 plemionami. Po nich królem został jednak Rechoboam. Lud zgromadził się w Szechem przy górze Garizim. Kilka wieków wcześniej, gdy Jozue wszedł do Ziemi Obiecanej, to właśnie tutaj odczytano całe prawo. Wracając do wnuka Dawida, ten nowy król nie chciał złagodzić ciężkich praw, a więc lud się zbuntował. Doszło wtedy do podziału państwa. Rechoboam uciekł do stolicy, do Jerozolimy. Pozostały przy nim tylko dwa plemiona, Juda i Beniamin. Królem 10 plemion Izraela na północy został Jeroboam z plemienia Efraima. Miasto, gdzie doszło do buntu, czyli Szechem, było jego pierwszą stolicą. Później jednak przeniósł się chyba do Penuel za Jordanem, a ostatecznie zamieszkał w Tircy, mieście, które stało się stolicą dla 5 kolejnych królów Izraela. W dwuplemiennym królestwie Judy na południu rządziła dynastia potomków króla Dawida. Za to na północy, w dziesięcioplemiennym królestwie Izraela, dynastie zmieniały się co chwila. Pierwszym królem był Jeroboam. Nie chciał on, aby jego poddani chodzili do Jerozolimy na święta. Ustanowił więc własne miejsce kultu w Betel i Dan. To pierwsze miasto, czyli Betel, znajdowało się na granicy Judy i Izraela. Ludzi idących do Jerozolimy na święto można było tam zatrzymać. Po Jeroboamie rządził jego syn Nadab, którego zabił jednak Basza. Po nim rządził jego syn Ela, ale jego zabił z kolei Zimri. Były to więc dość krótkie dynastie, zaledwie ojciec i syn. Ten ostatni, piąty król Izraela, Zimri, panował zaledwie 7 dni. Spłonął w Tircy, którą zdobył Omri, szósty król Izraela. Jego dynastia panowała trochę dłużej. Być może z powodu pożaru Tircy przeniósł on stolicę Izraela do Samarii.